Siemanko. Problem, problem z tak zwanym e, e, układem kontroli ciśnienia opon. Opel Insignia i nie tylko. To w każdym innym samochodzie, jak Wam coś takiego wystąpi. Pali się kontrolka żółta. Przed chwilą mi tutaj wyskoczył komunikat yy, yy, układ kontroli yy, ciśnienia w oponach, że jest jakiś problem. Wykasowałem go, wlazłem w menu i teraz zobaczcie. Lewe tylne koło. Pokazuje strzałkę, czyli coś jest, powietrze jest, wszystko jest ok, coś jest z tym całym czujnikiem, który jest, który nam pokazuje ciśnienie w oponach. I teraz to nie jest wina czujnika, tam się nic, nic z tym czujnikiem nie uszkodziło, tylko pokażę Wam, co teraz trzeba zrobić. Czyli inaczej mówiąc, co trzeba zrobić? Trzeba tak, spuścić powietrze z tego koła, tak do jakiejś jednej albo do pół atmosfery. No najlepiej to zrobić gdzieś na stacji, żeby potem było czym napompować. I jak te powietrze spuścicie, to wtedy trzeba delikatnie nacisnąć ten wentylek i tam trochę jakiegoś oleju tam wlać, minimalną taką ilość, na przykład oleju silnikowego. I jak tam wejdzie ten, dostanie się ten olej silnikowy do tego wentylka, to wtedy trzeba to napompować. I jak powietrze zacznie się wtłaczać do tego, do tej, do tej opony, no to ten wentylek zostanie trochę przesmarowany. I taką czynność, jak zrobicie, powinien ten problem zniknąć. Natomiast jak się pojawi jeszcze raz, to jeszcze raz trzeba taką czynność y, zrobić, czyli spuścić powietrze do jakiejś jednej atmosfery, potem, y, potem y, dać trochę tego oleju na ten wentylek, napompować do danego, do wymaganego ciśnienia i problem na pewno Wam zniknie. Ja teraz pojadę na stację, zrobię to i pokażę Wam, że ten problem zniknie. Nie kupujcie żadnych czujników nowych, bo to nie jest wina czujnika. Ten czujnik się po prostu, jakby to powiedzieć, zastał, a nie popsuł. Także takie czynności jak wykonacie, będzie elegancko. A teraz jadę na stację zrobić to, co przed chwilą powiedziałem. No i tak jak powiedziałem, to zrobiłem. Jak widać, kontrolka się już nie pali. Ciśnienie w oponach też jest, może trochę nierówne, ale to nieważne, wyrówna się. Jak ktoś obserwuje licznik, to widać, że już trochę kilometrów zrobiłem, problem nie powrócił. Nie pokazywałem, jak się spuszcza powietrze, jak się pompuje, no bo to przecież wiadomo, każdy to potrafi. Także tak to wygląda. I cóż, i do następnego. Trzymajcie się, cześć.